Witam pszczółki Michała. Mamy Boże Ciało, czwartek. My już po kościółku. Przyjechaliśmy tutaj na pasiekę. Dostaliśmy namiary, na byłą pasiekę. Dostaliśmy namiary od starszego pana, który to wszystko już zostawił. Przeprowadził się, przeprowadził się do Warszawy, do bloków. I przyjechaliśmy wybrać sobie, które lepsze uliki do siebie. Oczywiście wiadomo, do remontu. Uliki do remontu, uliki do odnowy. My tu jesteśmy, o, pasieka nawet spora. Zobaczcie, to aż szkoda patrzeć. Słomiane były przywożone. Tam już nasz auto stoi, żeśmy trzy uliki załadowali. No tego nie uratujemy akurat, bo my tu z myślą przyjechaliśmy sobie jak najwięcej uratować. Będziemy zabierać, ale zobaczymy co dalej. Dopiero przyjechaliśmy. Był pierwszy obchód, żeśmy zrobili. Ten jeszcze będzie taki fajny. Jeszcze myślimy, że go uratujemy. Warszawski ten jest poszerzany, ale większość jest wąskich. O, tutaj żeśmy patrzyli już właśnie, tutaj siedzi jeszcze jakaś rójka. Nie, tu nie siedzi rójka. Tutaj po prostu już zwiadowcy obserwują i pewnie coś ciekawego będzie. Ktoś coś przyniesie, bo tutaj było pusto. O, tamten jest bardzo ładny jeszcze. Jeszcze będzie odrestaurowany, nam się przyda. I gdzieś była rójka, zaraz może do niej dojdziemy. Gdzieś jeszcze mieszkały sobie pszczoły. O, te mi się bardzo podobają. Zobaczcie. Można z tego jeszcze coś zrobić. O, i to ten, co mi się tak podoba. I w nim siedzą pszczółki. Zaraz zajrzymy, pokażę Wam. Proszę Państwa, koło tego generalnie nikt nie chodzi. To ktoś tu przeglądał podobno miesiąc temu, jakiś wnuczek tego dziadka i tak dalej. Coś tam zaglądał. O, noszą pyłek. Ale tu dzisiaj żeśmy obserwowali i trzeba będzie coś z tym dach to trzeba trzymać pewnie, bo to się... O, no zobaczcie, tak to wygląda. Dziadzia powiedział, że tu długo, długo nie było ruszane. Ktoś tam zaglądał miesiąc temu, trzy tygodnie temu, ktoś tu przegrzebał. Nie wiadomo jak to przegrzebał i tak to zostawił. O, ale jest siła tutaj jakaś taka widać jest. A u nas jeszcze akacji nie ma. Więc tak to zostanie. Tam mamy jakiś... Tutaj patrzyliśmy, zobaczcie, aż szkoda, żeby to tak stało. Dobrze, że trafiło w nasze ręce. My z tym porządek zrobimy, zobaczcie. Naprawdę jeszcze niektóre zdrowe ule. Da się je uratować, dostaną drugie życie u nas. Tutaj. Zresztą to, proszę Państwa, no tak jak ten domek, no już też swoje lata ma. Tu mamy jakiś też fajny, o, drzwiczki. Ja to lubię właśnie jak są, otworzymy, o nie otworzymy tego. Tutaj są takie drzwiczki.
O. Polakierować, o tu mam Grzesio idziesz, polakierować, poczyścić i coś może z tego jeszcze będzie. O, warszawska wąska. Może byśmy tutaj się otwiera z tej strony, z tej. Zobaczymy, co w tym jest. Tu nie patrzyliśmy nawet jeszcze. No wiadomo, o kapello jeszcze dziadka. Kraty odgrodowe. No, nastawka tu jest nawet jeszcze. No śmietniczek taki, który trzeba będzie doprowadzić do stanu jakiegoś. Tak to wygląda, zobaczcie. Teren fajny. Krzaki. W ogóle w okolicy nikogo nie ma. Żadnych budowli. No, ludzie powymierali, powyprowadzali się. I tak to zostało. My już trzy żeśmy zapakowali. Tam jeszcze zostały w tej komórce. Zostało dużo takich właśnie nadstawek. To też sobie z panem Grzesiem pozabieramy. I tak mija nam czwartek. Prawdziwi pszczelarze nie próżnują, tak panie Grzesiu? No. <laughs> Coś z tego trzeba zrobić. No tutaj to się na przykład nie nadaje, tak? Też nam szkoda ich, ale się z tego nic nie da zrobić. Ale te wszystkie lepsze naprawdę daszki będą pozmieniane. Drzwiczki e, też pewnie ogarniemy, tak żeby to zostało jak najbardziej po starodawnemu, ale przemalować, przeczyścić, wszystko będzie ogarnięte. I pszczoły będą sobie śmigały tak jak te tutaj. Pszczółki Michała, kończymy. Pozdrawiam.